Dzień dobry w kolejnym odcinku Szefa dla Młodych Talentów online. Kto stoi na czele kuchni? Odpowiedź jest prosta. Szef kuchni, po angielsku executive chef czy head chef, po francusku chef de cuisine. Nie zawsze jednak pierwszego z kucharzy tytułowano właśnie w ten sposób, bo w dawnych wiekach najważniejszy był kuchmistrz. I to właśnie o nim chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć. Słynny etnograf Zygmunt Gloger wspomina, iż kuchmistrz był zatrudniony już w tysiąc trzysta sześćdziesiątym piątym roku na dworze Kazimierza Wielkiego i od tamtego czasu żaden dwór królewski, a później i dwory magnatów, szlachty, co bogatszych mieszczan, nie mogły obejść się bez osoby kuchmistrza. W średniowieczu kuchmistrzami byli Polacy. Później, wraz z otwarciem na kuchnię innych narodów, dotarli do nas również kuchmistrzowie z Włoch, później Francji czy Niemiec. Zostać kuchmistrzem nie było łatwo. Z opisu Glogera wiemy, że w Warszawie pod koniec osiemnastego wieku, za czasów króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, kandydat musiał najpierw przejść wszystkie stopnie kuchennego wtajemniczenia, od zwykłego kuchcika poczynając, a następnie stanąć przed specjalną komisją. Po sprawdzeniu wiedzy następowała najważniejsza część egzaminu. Przygotowanie przez kandydata e, wyzwolin, czyli po prostu uczty dla jego pana i najsłynniejszych kuchmistrzów w stolicy. Jak pisze Gloger, po tej biesiadzie ganiono i chwalono, co należało, wyrokowano, czy uczeń już dostatecznie wyterminował, pito zdrowie nowego towarzysza i wręczano mu na tacy srebrnej ozdobny malowaniem i złoceniem patent na pergaminie, podpisany przez jego kuchmistrza i innych obecnych kuchmistrzów, a wówczas on wypijał kielich na podziękowanie obecnym. Gloger zapisuje też, że taki patent kuchmistrzowski z tytułami króla, wydany w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku, znajdował się w zbiorach Towarzystwa Przyjaciół Nauk. Podpisał go nie byle kto, bo sam Paul Tremont, kuchmistrz króla Stanisława Augusta Poniatowskiego i autor słynnych królewskich obiadów czwartkowych. Kim tak naprawdę był kuchmistrz? Jakie były jego obowiązki? Zacznijmy od tego, kim nie był. Otóż nie był kucharzem, to znaczy sam osobiście właściwie nie gotował, nie przygotowywał potraw. Od tego miał kucharzy, kuchcików, rzeźników, pasztetników, pieczystych, piekarzy, cukierników, którym zlecał odpowiednie zadania. Był więc odpowiedzialny za cały kuchenny staw, A także za zaopatrzenie w produkty, sprzęty kuchenne, zastawę stołową, obrusy. Słowem, wszystko, co było potrzebne do ucztowania. Wystarczy? Wcale nie, bo jeszcze nie wspomniałem o najważniejszym zadaniu kuchmistrza. A było nim dbanie o to, aby jego pan, na przykład wysoko postawiony magnat, był zawsze zadowolony z podawanych posiłków, a goście wyprawianych przez niego uczt i bankietów zaskoczeni, wprawieni w zdumienie i zachwyt oryginalnością smaków czy sposobem podania. Idealnie to bardzo odpowiedzialne wyzwanie ujął Stanisław Czerniecki, kuchmistrz księcia i wojewody krakowskiego Aleksandra Michała Lubomirskiego, pana na zamku w Wiśniczu w Małopolsce. W pierwszej znanej książce kucharskiej, Compendium Ferculorum albo Zebranie potraw, napisał on tak o roli kuchmistrza. Jego jest powinność zrozumieć intencję pana swego albo autora bankietu, jak wiele gości ma mieć i zrozumieć stół, a według stołu bankiet akomodować, żeby zbytku nie uczynić. Zbytku nie uczynić to znaczy nie wydawać pieniędzy na ucztę niepotrzebnie, ale też nie skąpić, bo lepiej mieć za talar szkody, aniżeli za pół grosza wstydu. Na to umiejętny kucharz pamiętać powinien, żeby głupim skąpstwem panu swemu wstydu nie uczynił. Zdaniem mistrza Czernieckiego idealny kuchmistrz ma być ochędożny, czyli schludny, trzeźwy, czujny, wierny, a nade wszystko panu swemu życzliwy i prędki. Czerniecki używa nawet określenia kuchenny nauczyciel, jakby dla podkreślenia, że kuchmistrz z jednej strony miał się opiekować i kształcić wszystkie inne osoby zatrudnione w kuchni, a z drugiej edukować gości dworu poprzez wymyślanie nowych połączeń smakowych, potraw, słowem nowych doznań kulinarnych. A przygotowanymi przez niego lekcjami były uczty. W czasach staropolskich, a szczególnie w rozkwicie kultury sarmackiej w siedemnastym i osiemnastym wieku, jedzenie w ogóle, a ucztowanie w szczególności, było jedną z największych rozrywek i sferą życia, do której przywiązywano wielką wagę. Obok niewątpliwej przyjemności z jedzenia chodziło też o podkreślenie statusu, pozycji społecznej. Ten, kto wydał najwspanialszą ucztę, zyskiwał na prestiżu, rosło jego znaczenie. A kto miał przygotować taką olśniewającą, niezapomnianą biesiadę? Oczywiście kuchmistrz. I to przygotować od A do Z. Zaplanować menu, zamówić produkty, zapewnić obsługę w kuchni i przy stole, osobiście sprawdzić smak każdej z przygotowanych potraw, wreszcie zaprezentować je gospodarzowi i jego gościom.
Co było podawane na ucztach? Bez przesady można powiedzieć, że wszystko, co wówczas było znane i dostępne. I to bez względu na cenę. Znów warto tu wspomóc się mistrzem Czernieckim, który na wstępie Compendium Ferculorum podaje pełną listę produktów i sprzętów, czyli memoriał generalny na bankiet. Jest tego w książce siedem stron, nie będę więc wymieniał, ale warto zajrzeć samemu. Żeby bankiet był udany, musiał się znaleźć w nim prawdziwy hit, coś wyjątkowego. Dlatego chciałbym Wam opowiedzieć o takim hicie Czernieckiego, czyli o kapłonie według przepisu mistrza. Sam kapłon, choć w kuchni polskiej przez wiele lat zapomniany i dopiero niedawno odkryty na nowo przez szefów, oczywiście wyjątkowy nie jest. Ten kastrowany i specjalnie tuczony kogut był daniem powszechnym w kuchni staropolskiej i właściwie nie można sobie dziś wyobrazić kanonu kuchni polskiej bez kapłona. Było nawet znane powiedzenie, że bez kapłona i sztuki mięsa obiad nie będzie smaczny, nie będzie udany. Wspomniany Poltremo, kuchmistrz króla Stasia, na obiady czwartkowe podawał między innymi kapłona po polsku. W Compendium Ferculorum znajdziemy liczne przepisy na kapłona. Z kiełbasami sarnimi, z sardelami, z grzankami z białego chleba, z chrzanem, kapłona smażonego ze słoniną, czy luksusową wersję kapłona z kawiorem. Był też bigos z kapłonowym mięsem, rosoły i znacznie, znacznie więcej. Ale jest też sekret kuchmistrzowski, czyli przepis absolutnie zaskakujący, który miał zadziwić i zachwycić biesiadników Stanisława Czernieckiego. Chodzi o kapłona we flasie, czyli w butelce. Brało się kapłona, preparowało się go w odpowiedni sposób, wyciągając ze środka kości i mięso. Takiego pustego jak balonik ptaka wkładało się do butelki. Napełniało masą z żółtek i mleka i gotowało razem z butelką. Kapłon wewnątrz od gotowania pęczniał i szczelnie wypełniał flaszkę, a z szyjki wystawała mu tylko głowa z dziobem i grzebieniem. Dla porządku zaznaczmy, że butelki były wtedy większe i bardziej pękate, miały też większe otwory, przez które rzeczywiście dało się takiego pustego kapłona wcisnąć. A teraz proszę o trochę fantazji. Spróbujmy wyobrazić sobie reakcję gości bankietu, kiedy taki kapłon we flasie wjeżdżał na stół. Ileż to było zachwytów i teorii, jak ten wielki, tłusty kogut wszedł do butelki. Ileż było uznania dla gospodarza uczty, a także dla kuchmistrza.
Jak widać, rola i odpowiedzialność kuchmistrza była ogromna, bo to na nim spoczywał w wielu momentach wizerunek jego pana. Nic dziwnego, że praca ta była bardzo, bardzo dobrze opłacana. O ile zwykły kuchcik rocznie dostawał około trzydziestu złotych, kucharz trzysta, to pensja kuchmistrza niekiedy przekraczała tysiąc złotych, co było sumą ogromną. Zawód kuchmistrza przetrwał tak długo, jak przetrwały szlacheckie dwory. Jednym z ostatnich wielkich kuchmistrzów był Antoni Teslar, Francuz z pochodzenia, gotujący na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku na dworze Potockich w pałacu w Krzeszowicach pod Krakowem. Dziś wielkich mistrzów kucharskiego fachu możemy wspominać dzięki wydanym przez nich książkom, jak wielokrotnie już wspominane Kompendium Ferculorum Stanisława Czernieckiego, czy Kuchnia polsko-francuska właśnie Antoniego Teslara. Zachęcam do zobaczenia tych ksiąg, bo dziś po upływie stuleci są one wciąż fascynującą lekturą, świadectwem tego, jak wyglądało gotowanie przed wiekami, ale mogą być też inspiracją do odkrywania dawnych receptur kuchni polskiej na nowo. Stare książki kucharskie znajdziecie w bezpłatnych serwisach internetowych, jak na przykład w w w kropka polona kropka p l. A ja zapraszam do zobaczenia pozostałych filmów w ramach Szefa dla Młodych Talentów online.